E, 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 przywiązano mnie.
Gdzie?
E, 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 e,
Sans? Sans? Sans?
Co się stało?
przywiązano mnie. E,
Co, co to za pentagram? Paparius, gdzie my jesteśmy?
E, ja nie wiem, ty się mnie pytasz? Pytaj Sansa, patrz, co on wyprawia.
e,
Sans, co z tobą?
e, Odwiąż mnie.
Sans, wstawaj. Dobra.
Okej. Co to za miejsce ogółem?
Musimy się stąd wydostać.
Ej, jakieś drzwi są, czekajcie, otworzę. Chodźcie.
Szybko, chodźmy stąd.
Co to jest?
Chodź, chodźcie.
Co to za radio jakieś grę?
Radio?
No, ale fajne.
Rzeczywiście.
Czekaj, czekaj.
Chodźmy. Ciste. Chodźcie panowie dalej.
To wyśmienicie.
Co to za jakieś świeczki są? Co to? Co to? E, jakiś...
No, chodźcie.
E,
Em,
żyje? Nic się, mi się nie stało, nie?
To, to przezabawnie.
Okej. No, idziemy dalej.
ciemne.
Co tam jest?
Panowie, kto to tam jest?
Co? Gdzie? Gdzie?
W tym pokoju tutaj.
E, nie.
Uciekajmy stąd. Uciekajmy się. Nie, nie, to jest jakieś krzesło.
Papa. Idziemy dalej.
Patrzcie. To jest jakiś chyba... Jakieś wejście.
Co to?
Ja chłopaki bo was zgubiłem.
Nie wiem, co to jest.
Sans! Sans! Gdzie ty?
Gdzie ty jesteś?
O, jesteś. Dobra.
Chodź, Sans, idziemy. Tutaj. Jakieś dziwne pomieszczenie.
Ej, no. Eee, co to? Chyba moje, przepraszam, nasikałem. Dobra, idziemy dalej.
Chodźmy.
Ej, ej, chłopaki, co to tam jest?
Em. Co? Uciekaj! Uciekaj! Tu na górę! Chwila! My tu nie byliśmy!
Pomocy! Pomocy!
Uciekaj!
Tutaj z powrotem! Tak, szybko, tutaj, tutaj jest stolica! Szybko! Czekaj!
Okej, muszę coś wam powiedzieć.
No.
Musimy, musimy się rozdzielić, żeby znaleźć te wejście. Tak, musimy się niestety rozdzielić. Jeśli znajdziecie wyjście, znajdziemy się. Obiecuję wam. A teraz idziemy szukać wyjścia.
Dobra.
Żegnajcie.
Sans. Znalazł to wyjście.
Okej, ciekawe, czy znajdę wyjście. O Jezus, co to jest? Co to, co to za gówno? Co? Gdzie to jest? Och, to było przerażające. Ale co to było za jakiś monstrum? Okej, idę szukać dalej.
Nie. Muszę znaleźć stąd wyjście. Może tędyk. E? Co to jest? O nie! O nie! Moje najgorsze koszmary się spełniły! Uciekam stąd! Nie, nie. Tu mnie nie znajdzie! O nie! O nie! Nie, nie rób! Nie!
O Jezus Maria. Wreszcie odnalazłem jakieś schronienie. O, o pentagram. Znowu. Co to, co to tam jest? Halo? Panie? Halo? Pan jest cały? Okej. Kto tam?
Owca, owca, owca! Pora spać. Odpocznij już. Odpocznij już, pora spać. Owca, owca.
Owco, owco, to nie czas na zabawę.
Nie! Po pomocy!
Panie owco, panie owco, panie owieczko.
Pomocy! Pomocy!
Zrobię z ciebie futro. Żadna owieczka się nie ukryje, pamiętajcie dzieci. Jeżeli nie śpisz po dwudziestej pierwszej, jesteś... Jesteś zbanowany w prawdziwym życiu, pamiętaj o tym.
Witajcie ludzie, to ja, wspaniały Papyrus i witam was na w przerwie na reklamy. I to jest kolejny odcinek Gotowania z Papyrusem. Tym razem przygotowałem dla was kolejne rzeczy z świata ludzi. Mamy tutaj ludzi. Mamy jakieś gofry. Mamy tutaj też zupę, jakieś płatki i psa. Pies jest ciekawy na tyle, że... Chwila. Piwo? Znowu? Ja pierdolę, nie wytrzymam tak więcej!
Ej, ej, Papyrus, Papyrus, słuchaj mnie.
Ten.
Dlaczego nagrywasz jakieś gotowanie, skoro my jesteśmy tu więzieni i nie wiemy, jak stąd wyjść? I goni nas banda potworów.
Więc ty po prostu stój tutaj z Alangiem i celuj kamerą na drzwi, bo wtedy będę wchodził. Okej? Co jest?
Um.
Co jest? Niemożliwe.
O kur...
Ogniście!
Niemożliwe.
Bardzo kościście.
O Jezus, tak. Kocham. Pieczone kości.
Ej, dobra,
Pieczone kości, kości kocham. Dobra. Celuj.
Miejsca.
Dobra.
Miejsca.
Alanek. Zacznij coś mówić przy kamerze, a ja nie będę niedługo wchodził.
Gry, gry i powinieneś mieć T F dwa.
<laughs> Ale był banan. Weź sobie jeszcze tego banana jeszcze raz. Da się chyba go pomięszyć.
Nie.
Pomie pomięszyć.
Mam nowe jedzenie.
Pomięszyć. E, <laughs> nie.
<laughs>
Smacznego.
Nie.
O kurde. Chyba ją wciągnąłem.
To, to on usunął, nie ja.
Dobra, dawaj piwo.
Weź.
O, Bonita.
Weź.
Witaj, Bonita, ładne stopy.
Dawaj piwo! Dam.
Co, co się stało?
Nie.
Oj.
Nie no ku...
Okej. Nie ma Bonity.
Dobra już, dobra już, już.
Zrób te piwo.
Szukam piwa, złoma się.
Tylko zrób tak, żeby było za... To będzie, że Papyrus dopiero znajdzie później. Tan, wstawaj!
Wow. To było cudowne.
Sam kurwa.
Sans nie żyje. Od teraz prowadzicie tą ścieżkę sami.
Okej, wcięcie.
Nie ma cięcia. Sans nie żyje.
Dobra, jeszcze raz.
Musisz wiązać się ze swoimi konsekwencjami.
Dobra, chodź tutaj.
O hej. Zespełniłem się przy, przy Monice.
Postaw to krzesło tutaj, Ala. Czekaj na mnie.
Były ty. O, widzę Langa, witam. Ej, co gdyby... A, patera.
Nigdy mnie nie znajdzie.
Jestem?
Nie patrz pod siebie.
Nie.
Jesteś w moich...
Nie.
Alanek, nie patrz pod siebie.
Czekaj się. Nie.
<laughs>
Jesteś w moich planach.
Masz tego, Alanek.
Dziękuję. Kabanosy.
Co teraz robimy, pan jest... Nie masz robaka.
Możemy. Możemy to robić.
Mam.
Dobra. To powiedz, kiedy będziecie gotowi.
Czekajcie, ja, ja muszę zjeść najpierw.
A, to przecudownie.
Kabanosa. Mam kabanosa w gębie.
Ej, zrób selfie z jedzeniem.
Chętnie, gdybym miał telefon, to tak, ale...
Komputerem rób. Czym problem?
<laughs>
Okej, jestem gotowy.
Sam.
Jestem gotowy.
Okej.
Ja też.
Dobra. <clears throat>